Znacie ten sygnał. Ratownicy ruszają do akcji. Ale zanim znajdą się na miejscu zdarzenia, upłynie trochę czasu. To twój czas. Ty też możesz pomóc, zanim pojawią się ratownicy. Wiesz, że trzeba zrobić sztuczne oddychanie i masaż serca. Ale czy wiesz, że można też użyć defibrylatora AED? Tylko skąd go wziąć? Dobrzy ludzie w Drawsku Pomorskim chcą zebrać fundusze na zakup dwóch takich urządzeń. Zostaną one umieszczone w miejscach publicznych. Będzie też można wziąć udział w szkoleniu, na wypadek, gdyby trzeba było ich użyć. Jeśli podoba Ci się ten szczytny cel, wejdź na polakpotrafi.pl AED Drawsko i wesprzyj ich tak, jak możesz. Pozdrawiam, Andrzej Roszak, serial ER112.